Cześć, Roken z tej strony, witam Was bardzo serdecznie. To jest ostatni film roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. <clears throat> W zasadzie chyba w zeszłym roku tak mi się wydaje, że nie robiłem podsumowania. A natomiast w tym roku miałem dosyć ambitne plany, żeby zrobić duże podsumowanie, ale okazuje się, że wcale tak dużo gier, w które grałem, nie było, bo w zasadzie mm, tak jak patrzę po, po liście i, i Steamowej, i mm, ogólnie po, po liście gier, w które grałem, to było to niedużo tytułów, które, niedużo tytułów, które grałem po prostu bardzo, ale to bardzo dużo. Czyli mam duży nalot, jeżeli chodzi o godziny, natomiast tych gier tak naprawdę było niewiele. A próbuję tu jeszcze tylko znaleźć, upewnić się, czy dobrze wszystko pamiętam. Jeden tytuł mi jeszcze tylko tutaj nie pasuje za bardzo. Tak, zgadza się, dobra. No w zasadzie, jeżeli mam być szczery, to yy, tych gier było relatywnie niedużo. Bo w zasadzie mamy z takich tytułów, które naprawdę yy, utkwiły mi w pamięci i chyba, jeżeli mam być szczery, to yy, no jest to najlepsza gra, jaką ogrywałem w tym roku, to jest Days Gone, yy, która jest w zasadzie takim zombie survivalowym arcydziełem. Dosyć, dosyć fajnym fabularnie. Mm, ma trochę mechanik może męczących, natomiast no, ja się bardzo wciągnąłem, zwłaszcza w klimaty motocyklowe, które są mi w jakiś tam sposób bliskie. Teraz już może mniej, ale w młodości bardziej. I zdecydowanie fabuła, szczerze mówiąc, podchodziłem do tej gry z lekką rezerwą, a okazała się naprawdę, naprawdę fajna. I jeżeli ktoś z Was jeszcze nie grał, chociaż wątpię w to, bo ja w zasadzie zaspałem, bo nie jest to przecież gra nowa, tylko ta gra już ma ładnych parę lat, natomiast ja ją gdzieś trafiłem na jakiejś wyprzedaży. Tak jak mówię, podchodziłem do niej z rezerwą, a się wciągnąłem niesamowicie i w zasadzie się w tej grze zakochałem w pewien sposób. Ukończyłem ją naprawdę grając ostro, szukając każdej wolnej chwili, a do tego stopnia byłem w nią zaangażowany, że po prostu starałem się znaleźć każdy możliwy moment tylko i wyłącznie po to, żeby w nią pograć. Rewelacyjny tytuł. Na pewno nie będzie dużym zdziwieniem pojawienie się tutaj hack and slash na tej liście. Last Epoch, który bardzo dobrze moim zdaniem wystartował. Szczerze mówiąc, nadal jest to ciekawy tytuł, no ale przy w zasadzie Last Epoch dwójce, która w zasadzie wymiata konkurencję, nic innego się teraz nie liczy. W Last Epoch gram wręcz maniakalnie, wciągnąłem się niesamowicie. I Last Epoch dwa jest w zasadzie zamyka listę, jest to faktycznie gra z tego roku, ale jest no jest fenomenalnym tytułem. Jeżeli chodzi o hack and slashe, jest najlepszy. Największym rozczarowaniem na pewno będzie Diablo cztery. Tu chyba nie muszę zbyt specjalnie tego tłumaczyć. Co prawda pod koniec, jeżeli chodzi o końcówkę, e, ostatnie sezony, e, trochę się poprawiło, natomiast w zestawieniu nawet z Last Epoch e, Diablo cztery ja przestałem w zasadzie grać w momencie, kiedy po bardzo blisko było już do premiery Path of Exile dwa. Tutaj w zasadzie nie było się już kompletnie nad czym zastanawiać. Ten tytuł po prostu jest e, absolutnie fenomenalny. Wciągnął mnie e, bez reszty i, i jest najlepszą, najlepszą moim zdaniem grą od bardzo, bardzo dawna. Jest to taka moja osobista dziesiątka. Trochę się tego spodziewałem, natomiast nie spodziewałem się, że na tym etapie, czyli Early Accessu Path of Exile dwa będzie już na takim poziomie. Z tytułów, które jeszcze e, warto wspomnieć też, co jest zabawne, zauważyłem, że bardzo mało jest nowych gier e, wśród tych, w które ja grywam. Na pewno jest e, Lords of the Rings Online, e, bardzo leciwe M M O R P G, w które nadal grywam, e, które jest moim zdaniem godne polecenia dla fanów e, Władcy Pierścieni, bo ze wszystkich tych tytułów, które moim zdaniem, że tak powiem, bazują na tej marce, no bo nie ukrywajmy tego, już w tym momencie jest to marka i to globalna. Są ludzie, którzy mają za nie prawa autorskie i te prawa sprzedają za ciężkie pieniądze, między innymi po to, by mogły pojawiać się w takich grach jak Shadow of War czy Shadow of Mordor, które zresztą mam, natomiast jeszcze nie grałem. Też kupiłem na jakiejś wyprzedaży. Natomiast no jest to marka, tak? I dla fanów, moim zdaniem, ten Lord of the Rings Online jest najbliżej tego, co mamy w grach, znaczy w grach, przepraszam, w książkach Tolkiena po prostu. Kiedy czyta się Tolkiena, to The, The Lords of the Rings Online oddaje ten klimat książek i moim zdaniem to, co chciał po prostu sam Tolkien ten świat przekazać. Myślę, że gdyby zaczął tą grę, to byłby zadowolony. Podobnie podejrzewam jak filmy, e, słynną trylogię, natomiast e, ta gra faktycznie oddaje ducha. Najlepiej moim zdaniem. Jest naprawdę fajna, chociaż leciwa, ma mnóstwo mechanik, które dla wielu współczesnych graczy będą męczące i, i dziwne, natomiast no, bardzo Was zachęcam, bo uważam, że, że grę można spróbować, warto spróbować, zwłaszcza że można w nią grać za darmo i jest bardzo dużo rzeczy odblokowanych na starcie. Jest to jeden z tych M M O R P G-ów, które nie są bardzo uciążliwe, kiedy gra się za darmo, chociaż jak wiadomo, jak w każdym wystarczy podstawowy ten abonament, to się to nazywa pakiet V I P-owski, by móc się grą cieszyć o wiele bardziej i, i czerpać z niej znacznie większą przyjemność. Natomiast no, na pewno The Lords of the Rings Online zachęcam. Moja prywatna też e, druga miłość, jeżeli chodzi o stare M M O, które gdzieś tam się też przewijają, to jest EVE Online, w które grywam może nieregularnie, ale często do niego wracam. W zasadzie cały czas mam aktywne konto. Wydaje mi się, że po ostatnich zmianach, które ta gra przeszła w ciągu ostatnich lat i także w tym roku przy okazji nowego e, dodatku, stała się dużo bardziej przystępna dla, dla nowych graczy. Jeżeli ktoś nad EVE Online się zawsze zastanawiał, natomiast nie był pewien lub słyszał, że gra jest cholernie trudna, owszem jest, nadal jest bardzo trudna, natomiast próg wejścia i jakby wyjaśnienia tego, co w tej grze można robić i jak to robić, jest dużo, dużo lepszy i lepiej przygotowany niż to nawet było jeszcze kilka lat temu. I moim zdaniem w tą grę można teraz spróbować zagrać i nawet sporo w niej osiągnąć bez jakiejś większej pomocy innych graczy, chociaż tą pomoc bardzo łatwo w grze uzyskać. To jest też coś, co akurat nigdy w EVE Online się nie zmieniło. Natomiast w tym momencie ta społeczność jest jeszcze dużo bardziej aktywna i, i moim zdaniem no jest to jeden z ciekawszych tytułów. I w zasadzie cóż, jeżeli chodzi o listę, no tak, na pewno Crusader Knights trzy, które się pojawiają chyba u mnie co roku w podsumowaniach. Um, tak jak mówię, w zeszłym roku nie było, ale dwa lata temu było, wydaje mi się, że już chyba wtedy też o tej grze mówiłem. Um, czyli znowu strategia, też nie gra tegoroczna, nie jest to też nowa premiera, tylko raczej odgrzewany kotlet, do którego dokupiłem, ale w tym roku pojawiło się chyba przynajmniej dwa dobre D L C do tej, do tej strategii. I szczerze mówiąc, <clears throat> gra nadal wymiata, jest fantastyczna, jeżeli chodzi o, i o gameplay, i, i w ogóle o to, co można z tej grze stworzyć, bo tu w zasadzie mamy olbrzymią dowolność tego, co tworzymy i jak gramy. Jest to świetne, świetne, zdecydowanie świetne, e, świetna gra po prostu, tak? Świetnie przygotowana, w bardzo dobrym e, tonie i guście. Patrzę na listę jeszcze, co ja sobie tu przygotowałem. W zasadzie, jeżeli chodzi o, o gry, które mi się podobały, które ogrywałem, wygląda na to, że jest to wszystko. Ach, no jeszcze moje prywatne odkrycie też Kenshi. O, też gra, która nie jest nowością na Steamie na pewno i w światku gier, natomiast yy, to jest taka gra, taki EVE Online, tylko w, tutaj w systemie jakby bardziej coś połączenie EVE Online z, <laughs> z Bannerlordsem czy czymś takim, tak? Czyli takim sandboxem klasycznym. Gra bardzo trudna, ale bardzo fajna, zwłaszcza kiedy zacznie nam coś w niej wychodzić i w zasadzie pozwalająca, zwłaszcza jeżeli zainstaluje się trochę modów, pozwalająca na dosłownie wszystko. Od, łącznie od stworzenia bandy kanibali i po prostu biegania po mapie i wyrzynania i zjadania wszystkiego, co się nawinie. Dowolność jest niesamowita, e, elastyczność też i, i naprawdę polecam, polecam Kenshi bardzo, bo uważam, że jest to majstersztyk, o którym wbrew pozorom wcale tak dużo osób nie słyszało, a, a warto. Um, I cóż, czy w zasadzie będzie to wszystko? Tak. Jeżeli chodzi natomiast o rozczarowania te największe tego roku, w zasadzie na tej liście znajduje się... Aha, no jeszcze zanim zacznę mówić o rozczarowaniach, chociaż ten tytuł w pewnym sensie też się w to wpis, w tą jakby kanwę wpisuje. Jest to nowy Flight Simulator dwa tysiące dwudziesty czwarty. To z jednej strony jest niesamowitym osiągnięciem i technologicznym, jeżeli chodzi o to, co my, czyli fani symulatorów lotnictwa tego cywilnego, na co czekaliśmy. W zasadzie on jest spełnieniem marzeń i rzeczach, o których się jeszcze dziesięć czy piętnaście lat temu fantazjowało na forach, że kiedyś to będzie można. On w bardzo dużym stopniu przybliża nas do tego ideału. Natomiast Problemy techniczne z nim związane, kiepski launch ogólnie, to, że uparto się nie wiadomo dlaczego na streaming zamiast zachować technologię pre-downloadowania obszarów, tak jak to było, miało miejsce w poprzedniej wersji, czyli Flight Simulatorze dwa tysiące dwudziestego, gdzie mogłem sobie wybrać obszary, po których latam, pobrać sobie tych dwieście, trzysta czy nawet pięćset gigabajtów danych i mieć, cieszyć się perfekcyjnie płynną rozgrywką i mapą. Tutaj tego nie ma, mamy streaming, doczytywanie. Ja mam na tyle szczęścia, że mam, mieszkam w, w Warszawie, mam świetne łącze i działa to przyzwoicie, chociaż nie idealnie. No ale z tego co wiem, generalnie już deweloperzy pracują nad jakimś rozwiązaniem, by można było właśnie zaimplementować rozwiązanie z poprzedniego Flight Simulatora w najnowszym Flight Simulatorze i faktycznie pobierać sobie te regiony, mieć je predownloadowane. Kurczę. Jest to tyle dla mnie niezrozumiała decyzja, bo tytuł, tak jak mówię, jest świetny. Pod wieloma względami już teraz jest genialny. Jeżeli chodzi o environment, czy te wszystkie środowiska, czyli tak zwany bush flying, czyli latanie generalnie w terenach otwartych, poza miasta, aglomeracjami miejskimi, to jest przepiękna gra. Jest to możliwość wylądowania wszędzie, wyjścia z samolotu, połażenia i cieszenia się tymi widokami jest naprawdę pięknie, natomiast jest bardzo jeszcze dużo czeka e, tą grę pracy, co przy tej cenie moim zdaniem jest po prostu przyspieszona niepotrzebnie premiera. Chciałem ją wypuścić przed okresem świątecznym, by po prostu gra u wielu osób trafiła pod choinkę za absurdalnie wysokie pieniądze, bo rozmawiałem tutaj o zakupie w zasadzie wersji podstawowej nikt, kto jest pasjonatem lotnictwa, nie kupi, tylko wszyscy będą celowali, podejrzewam, w tą Premium Deluxe, czyli tą taką najbardziej wypośrodkowaną, czyli rozmawiamy tutaj o wydatku ponad pięćset złotych na grę. A przy takiej kasie tego typu błędów być nie powinno, tego typu rozczarowań i frustracji. Natomiast z drugiej strony to, co na pewno jest dużym rozczarowaniem, to właśnie upór Microsoftu, by wprowadzić taką technologię w zasadzie do gry, która jest dedykowana dla społeczności, która jest w stanie inwestować olbrzymie środki finansowe w software i hardware, tylko i wyłącznie po to, by cieszyć się jak największym realizmem. I gdyby powiedziano ludziom, że będzie potrzeba osiem terabajtów danych dysku, by pobrać sobie, predownloadować sobie większość map, to ci ludzie by po prostu poszli i kupili te dyski ośmioterabajtowe, czy tam dwunastoterabajtowe, czy dwudziestoterabajtowe, nawet by się okazało, <laughs> mieli je w swoich komputerach w dniu premiery, nie było, i ściągnęliby, pobraliby te dane, nie byłoby problemu. Bo rozmawiam o takiej społeczności, są ludzie, którzy potrafią wydawać po dwanaście czy piętnaście tysięcy dolarów na hełmy V R, ładować w komputery najdroższe karty, inwestować w dziesiątki gigabajtów ramu i tak dalej, bez najmniejszego mrugnięcia okiem kupować wolant za dziesięć tysięcy złotych, tylko po to, żeby polatać sobie małą Cessną możliwie jak najbardziej realistycznie. I naprawdę dziwi mnie ta decyzja. Ta gra, wiem, że miała w założeniach przybliżyć ten świat. Microsoft miał chyba ambi- razem z Hasbro mieli ambicje, żeby stworzyć Flight Simulator, symulator lotu, który będzie przystępny Dla też takiego zwykłego Kowalskiego, który sobie podłączy pada do Xboxa, do, do komputera, czy nawet na konsoli po prostu podłączy, usiądzie, odpali tą grę i będzie mógł polatać i będzie miał tam na tyle dużo zajęć, że otworzą tą jakby rynek i tą niszę, bo teraz to jest naprawdę nisza. Symulator, symulatory lotu to jest naprawdę nisza, to są pasjonaci i w zasadzie ta grupa bardzo wolno się rozrasta. To są stali ci sami ludzie od wielu, wielu lat, którzy w tym siedzą. Nowych jest niewielu, zwłaszcza wśród młodych ludzi, bo jest to żmudne, nudne, trzeba się bardzo dużo, próg wejścia jest wysoki, trzeba się bardzo dużo nauczyć. I wydaje mi się, że tutaj właśnie zabiegiem, ten, ten ruchem w tym tytule było to, by spróbować ten świat jakby przybliżyć, ułatwić i trochę otworzyć się na, na, na bardziej na świat, na też takiego bardziej casualowego gracza. I stąd takie, a nie inne decyzje, natomiast moim zdaniem zgoła one są złe. To znaczy to wszystko powinno być zaimplementowane tak jak jest, natomiast powinno być to zrobione w taki sposób, by jednak e, główna klientela, główny odbiorca był przede wszystkim zadowolony i tego nie dopilnowano. Więc to jest to takie pierwsze, to jest takie rozczarowanie na pół gwizdka, powiedzmy. Natomiast największym rozczarowaniem moim zdaniem tego roku i tytułem, który kompletnie jest kompletnym niewypałem i, i przegrywem roku, to jest najnowszy Test Drive Unlimited, czyli ten Solar Crown, który przy obecnej technologii, możliwościach e, można było zrobić tak wiele, by przywrócić tą genialną moim zdaniem i moją ukochaną w ogóle serię, jeżeli chodzi o samochodówki, do życia. Możliwości obecnie stworzenia gigantycznych map, e, możliwości tego, co stosuje na przykład właśnie Flight Simulator, czyli też przekształcania skanów rzeczywistych map e, i generowania na ich proceduralnie na ich podstawie olbrzymich, olbrzymich obszarów. Dopracowanie, danie nam, co to jest za problem, że dać nam kawał kontynentu, na przykład Europy, do, do jeżdżenia oryginalnymi, prawdziwymi trasami, odwzorowanymi realistycznie, tak żebyśmy jadąc, mając do przejechania trzysta kilometrów, faktycznie jechali półtorej, mogli jechać, jeżeli nawet na to chcemy, w czasie rzeczywistym, czyli przejechać trzysta kilometrów, powiedzmy tam, no szybkim autem, powiedzmy w półtorej godziny, tak, jadąc może nie do końca zgodnie z przepisami, dać nam tego duży świat, tyle możliwości, jeżeli chodzi o, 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 o model jazdy, który można było przygotować bardzo dynamicznie, od czegoś, co będzie nadawało się do jeżdżenia na padzie, po też hardkorów, którzy uwielbiają drifting i kupują kierownice, które mają dwanaście niutonometrów momentu i zdzierają skórę z, z dłoni, tak, żeby dać, można było tyle rzeczy zrobić, tak, a zamiast tego dostaliśmy, kurde, gniota, który został zaprojektowany głównie pod konsolę, z bardzo, bardzo, bardzo rozczarowującym i słabym game loopem, w którym tak naprawdę robi się w kółko kilka rzeczy naraz, z narzuconym e, multiplayerem, e, który jest jeden z głównych filarów rozgrywki, co jest w ogóle absurdne, bo nigdy to, zawsze ta seria miała oś fabularną, w której się rozwijaliśmy. Oczywiście były też warstwy multiplayer, ale można było w zasadzie grindować sobie kasę na samochody na milion sposobów, w ogóle nie angażując się, jeżdżąc nawet offline, tak? Odpinając się, jeżdżąc tylko na serwerze, odpinając się od innych graczy, bo mieliśmy ochotę mieć ciszę i spokój. I wreszcie pominięto to, co było zawsze esencją tej gry i, i co da-, sprawiało, że ludzie chcieli w nią grać. To znaczy to, że mieliśmy gigantyczny park maszyn, w którym po prostu można było uprawiać cruising, czyli można było sobie wsiąść do tego Ferrari, e, Berlinetty F dwanaście i sobie nią pojeździć po bardzo malowniczym Oahu czy, czy Ibizie. E, no niestety model jazdy był w test drive'ach, zawsze tam było coś nie tak, to też można było poprawić. Można było, tak jak mówię, zrobić masę, masę rzeczy, od, o, dać graczom to, na co wszyscy czekali tak naprawdę, zamiast tego, co dostaliśmy. Jest to dla mnie największe rozczarowanie, nie ukrywam, że czekałem na tą grę. Natomiast bardzo szybko widząc, jak wyglądały zapowiedzi, no byłem coraz bardziej rozczarowany już przed premierą, a w zasadzie kiedy pojawiło się demo do ogrania za darmo i w-, pograłem w te demo może dwie trzy godziny i to mi wystarczyło, by wiedzieć, że to jest kompletnie nie to. I w zasadzie gry nie kupiłem i więcej do niej nie zaglądałem. Totalne rozczarowanie, straszny, straszny ból dupy i serca, <laughs> mówiąc wprost. No, szkoda, zobaczymy. Mo-, może jeszcze się kiedyś doczekamy, e, lepszego test drive'a. Mam nadzieję, że tego dożyję, bo niestety lat mi też przybywa. No i cóż, w zasadzie jeżeli chodzi o podsumowania, to będzie wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę i widzimy się, tak jak zapowiadałem, w Let's Playu z Path of Exile dwa już w nowym roku. Pierwszy odcinek powinien wylądować, myślę, jakoś po, po najbliższym weekendzie, czyli myślę, że w następny, następny poniedziałek w styczniu, pierwszy taki, to nie wiem, czy to nawet nie jest pierwszy poniedziałek stycznia, czy tam jakiś piąty, szósty, jakoś tak, szybko licząc. No i potem seria już tam będzie się pojawiała. Postaram się, żeby działo się to w miarę regularnie, teraz tak jak wiecie, różnie u mnie bywa z czasem. Em, więc mogą być o, jakieś tam drobne przestoje, te odcinki mogą się pojawiać mniej lub bardziej płynnie, natomiast będę starał się, żeby się mniej więcej w miarę regularnie co dwa trzy dni jakiś tam odcinek, czy może trzy cztery dni, e, pojawiał po prostu na tubie. No i cóż, jeszcze raz, szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym piątym. Cześć!